Tak więc y, sytuacja zastana jest taka jak na załączonym obrazku. Co obstawiam w stu procentach, to że pod spodem nie ma nawet grama paroizolacji. Obraz jak po wojnie. No nic, na moje oko to jest dramat. No dobra, rozłupałem jedno z tych okien i powiem szczerze, że wcale nie wygląda to obiecująco. Co ludzie myślą, robiąc izolację w ten sposób. Zwróćcie uwagę na te nierówności tutaj w tych miejscach. No to wszystko powoduje, że między tą izolacją, która potem na to przyszła, będą na pewno jakieś pustki powietrzne. Jeżeli ta pierwsza warstwa poszła już nierówno i byle jak została niechlujnie ułożona, to te pustki się przeniosą na drugą warstwę, a tutaj już jest jej bardzo mało. I, i tutaj po prostu będzie się tworzyć mostek, a nie wierzę, że ten otwór gdzieś tam nie przebiega do następnego i do następnego i do następnego. Więc w efekcie końcowym taka izolacja to tak na dobrą sprawę e, chyba niewiele daje. No nic, na moje oko to jest dramat. Tu mamy kolejny dowód na to, że ta izolacja nie za bardzo spełni swoją rolę. No i obraz jak po wojnie. Inaczej tego ująć nie idzie. <laughs> Już nie wspominając o tym, że tutaj po prostu tak sobie ta deska była odkryta. E, fragment ramy i wszystko dookoła jest jak jest. Tutaj okazuje się, że no właśnie, niespodzianka. Na dole to wygląda w tym oknie zupełnie inaczej. U góry też już ktoś, widzę, coś kombinował. Ciężko powiedzieć, że to jest prawidłowo <laughs> wykonane. Nie wiem, co autor miał na myśli, szczególnie pozostawiając na przykład takie rzeczy, tak? Pamiętajmy, że to okno zastaliśmy zapłytowane, tak? No i po wyjęciu tych desek maskujących z drugiej strony mamy kolejny popis kreatywności. Zaznaczę tylko, że ta deska sięgała dotąd. Tak więc za deską była taka fajna dziura, nie? To by było tyle w tym temacie. No i znów sytuacja się powtarza. Znalazł się styropian, za którym jest wełna. Na swoją drogą nasza deska znów była w tym miejscu, więc kolejna dziura i kolejne miejsce, gdzie tak naprawdę ta izolacja nie miała znaczenia. Ok, a więc na chwilę obecną nie pozostaje nam nic innego, jak y, zająć się tymi ubytkami. No, z uwagi na fakt, że mamy tutaj dość dużo miejsca, jeżeli chodzi o przestrzeń do ramy okna, którą ładnie wypełnimy naszą, jak zwykło to bywać w naszym przypadku, wełną fasadową. Natomiast wszelkie tego rodzaju rzeczy musimy uzupełnić do jakiejś płaszczyzny, no bo niestety, ale nie wprawimy tu fragmentów wełny, śmieci i czegokolwiek innego, tylko po prostu w tym momencie nadbudujemy to pianą. Zrobiliśmy miejscowo gdzieniegdzie jeszcze takie odkrywki, żeby tylko zweryfikować, czy to faktycznie jest wypełnione, czy to znów jest tylko z wierzchu napsikane. Te okna są dość mocno Na chwilę obecną one są dość, dość mocno rozwarty, jest ten skos żelbetowy w stosunku do ramy okna. No my nie będziemy zmierzać ku temu, żeby aż tak szeroko tą szpaletę otwierać. Zrobimy to na przestrzeni centymetra, może dwóch, ale nie tych tutaj dziesięciu powiedzmy. Ok, na chwilę obecną uporaliśmy się z izolacją. Zaizolowaliśmy sobie tą dolną część póki co. Później przejdziemy do reszty, jak już będziemy wiedzieli tak naprawdę, jak przebiega cała reszta okna, a na tą chwilę zaczynamy trasować sobie nasz przebieg okna. Ja sobie stawiam laser w tym miejscu, które mi trafia w punkt, który dokładnie trafia mi w punkt na oknie, na ramie okna. Dokładnie tu. Tym sposobem wiem, gdzie jest mój wierzchołek mojego okna. Znaczę sobie ten punkt i od tego punktu ustawię sobie zaraz linię, która mi pokaże przebieg całego okna. No i tym oto sposobem przy pomocy lasera wyznaczyliśmy sobie przebieg naszego okna w stosunku do naszych skosów. Mamy to zaznaczone tu, mamy to zaznaczone tam na stropie. No i wiemy tak naprawdę, skąd dokąd nasze okno sięga. Pomoże to nam w określeniu, jak daleko mamy się odsuwać czymkolwiek od tego, od tego elementu żelbetowego. No i będziemy mieli no, jakiś punkt odniesienia w tej chwili, bo tak to musielibyśmy wszystko robić w powietrzu. Zwykle mamy do dyspozycji po prostu profile, które przebiegają po całym skosie i jesteśmy w stanie na tych profilach sobie to pozaznaczać. No tu potrzebujemy jakiejś linii pomocniczej. Nasze węgarki zostały, czy tam glify zostały złamane wedle sztuki. No na dole, żeby uzyskać odrobinę przestrzeni do, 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 do dojścia do klamki, bo są dość wysoko te okno, nawet za wysoko bym powiedział. No a w górnej części niestety zrobiliśmy, co się dało zrobić. To już niestety jest wynikiem tego, jak wysoko zostało osadzone okno. No i nasz glif tam jest niestety kosmicznie duży, wolelibyśmy, żeby był znacznie mniejszy. Niestety już nie mamy na to wpływu. Tak samo sytuacja kształtuje się tutaj, w drugim pomieszczeniu. To samo u góry. I okno numer trzy, sytuacja analogowa, analogiczna, <laughs> nie analogowa. Również będziemy wszystko równać. Mamy to oczywiście zagruntowane w międzyczasie. Ta czynność została wykonana. Witajcie z powrotem. Jesteśmy dzień po tym, jak wykonaliśmy przygotowanie naszych glifów, czy tam krawędzi do tego, żeby przykleić paroizolację. Mamy to jeszcze wilgotne, więc to sobie wyschnie dzisiaj. Jeszcze to zostawimy, nic nie będziemy kleić do tego. Natomiast jest to dobry moment na to, żeby wykonać to nasze docieplenie krokwi, które jest zawsze dość kłopotliwym tematem. No my to robimy w taki, a nie inny sposób. Ta wełna twarda, fasadowa idealnie się do tego celu nadaje.
Łatwo się kształtuje, łatwo się w niej rzeźbi, kolokwialnie rzecz ujmując, i wygląda to jak na załączonym obrazku. No, jest to zrobione z wielu fragmentów, ciasno spasowane, to wszystko nam ciasno siedzi. Te nasze elementy tutaj pierwsze z góry są złapane taką szpilką, szpilką z M-Systemu w zasadzie, do krokwi wkręconą razem z podkładką, taką ciutkę większą niż ten łebek, żeby to się trzymało na miejscu. Druga strona wygląda podobnie. No, musimy zachować ciągłość tej izolacji, więc dlatego pojawiła się ona na tak dużej powierzchni. Mamy pokręcone krążki, no i już teraz wiemy, że troszeczkę życie zweryfikowało nasze pierwotne zamiary, bo chcieliśmy paroizolację przykleić w to miejsce przed krążkami, natomiast paroizolację jesteśmy zmuszeni wywinąć do tego miejsca, więc gdzieniegdzie jeszcze będziemy musieli uzupełnić sobie te braki. No i potem będziemy się tak naprawdę zajmować paroizolacją i płytowaniem. Uzupełniliśmy również ten fragment tutaj, w tych miejscach. No niestety, ale również było miejsce styku dwóch tych izolacji ze sobą. No i trzeba było o to zadbać. Pamiętajmy, że nasza izolacja jest tak skuteczna, jak jej najcieńsza, czy tam najsłab-, jak jej najsłabszy punkt. Yy, oczywiście góra wygląda jak wygląda. Zrobiliśmy tutaj miejsce w tej części styropianu. Yy, to wszystko z powodu tego, że w momencie, kiedy to zamkniemy płytą, bez problemu będzie można tam wykonać nadmuch celulozy, która skutecznie każdą wolną przestrzeń wypełni. Okej, i kilka chwil później jesteśmy już na etapie paroizolacji. Posiłkując się tym fartuchem, który jest tutaj w tej ramie okna, łączymy się z nią w ten sposób. Robimy to na zakładkę z naszą paroizolacją na. Na tym fartuchu uszczelniliśmy go sobie gdzieniegdzie, bo był już roztargany, trzeba na to zwrócić uwagę na pewno. Tu będzie uszczelnione do naszego stropu w ten sposób. Tak to wygląda. A odnośnie samej folii paroizolacyjnej, bo jak się domyślam, jest to taki element, który może Was y, interesować. Dlaczego akurat taka, a nie inna? Mamy tutaj do czynienia z paroizolacją aktywną I S O W R K M Duplex, tak się nazywa. No i tak, jest to paroizolacja aktywna, czyli taka, która w korzystnych warunkach w jej otoczeniu będzie sprawiać, że otwiera się ona dyfuzyjnie, co sprawia zarazem, że nasza wilgoć z przegrody będzie w stanie migrować do wnętrza. Dlaczego akurat taka? Z uwagi na fakt, że w oknie zawsze będziemy mieli najmniejszą grubość izolacji, jakie by to okno nie było, to zawsze w miejscu na krokwi jest to punkt, w którym izolacji jest najmniej w całej zabudowie poddasza. Niestety takie są realia. Technicznie rzecz praktycznie niewykonalna.
Aczkolwiek można by się pokusić o zwiększenie tej grubości intencjonalnie już przez projektanta. Mam na myśli dokładnie fakt, że wiedząc, gdzie będzie okno połaciowe, należałoby rozszerzyć rozstaw krokwi maksymalnie jak się tylko da, właśnie po to, aby tej izolacji tam móc dołożyć. Idąc dalej, jeżeli jest to miejsce, w którym jest najmniej izolacji, to jest to też miejsce, w którym będzie najmniejsza grubość materiału, w którym zaistnieje przejście z temperatury ujemnej do temperatury dodatniej panującej we wnętrzu. Jest to takie miejsce, w którym gdzieś ta nasza krzywa przejścia z temperatury ujemnej w dodatnią może się spotkać lub niebezpiecznie, niebezpiecznie zbliżyć do krzywej nasycenia parą wodną powietrza, które tam będzie zawarte w izolacji i może się zdarzyć taka sytuacja, że będzie się tam nam wytrącać wilgoć. Zawsze tam, gdzie jest tej izolacji mniej, to takie ryzyko może zaistnieć. Tak więc punkt, w którym najmniej izolacji, może się pojawić najwięcej wilgoci, więc staramy się zmierzać do tego, żeby ta wilgoć ewentualnie, która się tam pojawi, miała najłatwiej jak stamtąd ujść. Drugą kwestią jest fakt, że jest to okno, zawsze tworzy ono wnękę, w której znajdzie się ciepłe powietrze. To ciepłe powietrze będzie wilgotne, więc z drugiej strony znowu atakujemy je wilgocią. No i trzeci aspekt, który tak jakby pomaga tej paroizolacji w wyciągnięciu tej wilgoci, to fakt, że jest tutaj przeszklenie, które również spowoduje, że najszybciej będzie się, będą tendencje do najszybszego osuszania się tej powierzchni, więc w sytuacji, kiedy tu się zrobi odpowiednio ciepło i sucho, bo słońce na przykład zacznie nam tutaj grzać i, i fajnie suszyć powietrze i, i całe otoczenie, ta paroizolacja od razu zacznie działać, bo otworzy się i wtedy mamy większe y, możliwości na przepływ tej wilgoci w, w kierunku do środka, wspomagając tym samym suszenie tej izolacji. Trochę tego dużo wiem, ale zasadniczo to właśnie o to chodzi. Takie trzy elementy, które się na to składają, to właśnie wilgoć z izolacji może sobie wyjść, duża ilość wilgoci, która może być w środku, bo to miejsce zawsze będzie kumulować w sobie wilgotne powietrze i ten element z tym suszeniem tej aktywnej paroizolacji to są takie aspekty, które warto wziąć pod uwagę. Ja osobiście uważam, że w zasadzie od dzisiaj będziemy to yy, praktykować, że każde okno połaciowe będzie w ten sposób wykończane, bo paroizolacja aktywna w tym miejscu ma w mojej ocenie największe zastosowanie. No i wracamy ponownie do tematu naszych okienek. Zdążyło wyschnąć tak, jak tego oczekiwaliśmy. Te powierzchnie, które były wypełniane klejem, są już suche. No my już mamy kolejny krok za nami. W międzyczasie zagruntowaliśmy sobie powierzchnię pod dalsze klejenie. No to zabieramy się do klejenia.
Ok, no i kolejna część zadania za nami. Mamy poklejoną paroizolację. Nie wygląda to jak na przykładowych obrazkach z katalogów. No ale niestety sytuacja jest dość wymagająca i wymagała od nas dość sporej ilości improwizacji w tej materii. Tak więc wygląda jak wygląda. Najważniejsze, że spełnia swoją rolę i swoje zadanie. Nam nie pozostaje nic innego, jak pozostawić to na jakąś chwilę do wyschnięcia, no a potem bierzemy się za zamykanie tego płytami. Mamy już pierwsze płyty zamontowane. Nie obyło się bez obrażeń, no ale cóż, życie. Będzie, będzie co z tego, albo będzie pan zadowolony, jak to mawiają. Niestety, ale okazało się, że wkręty dedykowane do tych M-systemów bardzo nie lubią się z naszą paroizolacją i lubią ją sobie owinąć wokół łba, tudzież wokół paluszka, <laughs> jakby to tak powiedzieć. W rezultacie stoczyliśmy małą bitwę z tymże właśnie argumentem, że wkręty szarpały na paroizolację. Jedną płytę trzeba było ściągnąć, no niestety nie ma przebacz, natomiast w pozostałych miejscach wiedzieliśmy już, z czym to się wiąże i byliśmy ostrożniejsi. Także pełen sukces do tego miejsca. Lecimy dalej. Ok, kilka chwil później nasze doły są wprawione. Teraz wprawiać będziemy góry. Są już zrobione częściowo. Natomiast no ta druga część, z uwagi na to, że ona już będzie klejona, musi zostać zrobiona za jednym zamachem razem z klejeniem. W międzyczasie wykonamy również wklejenie tutaj jakichś elementów uzupełniających. Chciałem to w pewnej chwili wypianować, ale uznałem, że ta piana to będzie wypadać, bo ona się tutaj tak rzeczywiście nie będzie miała czego trzymać. A nie pójdę w ślady poprzedników i nie wkleję tu styropianu. Tak więc jedziemy z tym klejeniem. Ok, po raz kolejny na dziś to wszystko. Mamy to powypełniane. Na tyle, na ile się dało. Tutaj wkleiliśmy takie paski G K, żeby nie marnować czasu i materiału potem na, znaczy czasu na schnięcie i jakoś zbytnio materiału. Poza tym ten materiał tutaj nie chciałby się za specjalnie trzymać. E, tak wygląda nasze połączenie, wstępnie wyprowadzone. Ja się oczywiście nie przejmuję na tym etapie tym, jak to estetycznie wygląda, gdyż nie jest to warstwa finiszowa, to trzeba będzie podrównać, a żeby to skuteczniej schło, to oczywiście im cieńsza warstwa, tym lepsza. Wpadniemy tu za kilka dni, bo tak z dnia na dzień to kompletnie nie ma sensu.
Hej, hej, witajcie z powrotem. Wracamy na temat związany z obróbką okien w skosach żelbetowych. Zostawiliśmy to ostatnio na tym właśnie etapie. Zostaje nam teraz poobrabiać to taśmami no-coat. Wszystko nam tutaj ładnie wyschło. Jest gotowe do dalszych prac. Tutaj wyrównywaliśmy tą powierzchnię, gdyż był drobny uskok pomiędzy naszym stropem a płytą, którą tam wstawiliśmy. No ale nie zmienia to faktu, że po wypełnieniu to będzie działać. Pozostałe okna już są w przygotowaniu. To okno już zostało wytarkowane, czy tam obcięta płyta z nadmiaru i wytarkowana. Kolejnym etapem będzie przygotowanie taśm, ale jeszcze w międzyczasie zwilżymy sobie tą krawędź. Dobra, zabieramy się do dzieła. I tyle, tak to wygląda finalnie, takie rezultaty. No, udało nam się wyprowadzić płaszczyzny, udało nam się wyprowadzić krawędzie. Okno wygląda jak wygląda, ale to też specyfika jego głęboko, wynikająca z jego głębokości tak naprawdę. No niestety, ale dużo, dużo materiału trzeba było na to wrzucić, bo spore nierówności i, i brak liniowości płaszczyzn, jeżeli chodzi o te tynki na tych skosach strasznie miernie to jest zrobione, że tak powiem. No ratowaliśmy maksymalnie jak się tylko da. Ale chcąc, nie chcąc, No tak to powinno wyglądać, tak? No nie czarujmy się. Jest jeszcze dużo pracy wykończeniowej przez wykończeniowców do wykonania na tym, na tej realizacji. Niestety nie będzie to nasza działka. My zrobiliśmy to, co mieliśmy zrobić, to, co do nas należało, czyli obrobiliśmy te okna, które były w stanie opłakanym. Był, był to po prostu jeden wielki dramat, jak tutaj przyjechaliśmy. I tyle.